To dzisiaj jest dzień przygód. No i jest super. Nie, nie niszcz mi mojego selfie!
Tak, bo nam nie wyszło i dwa razy nawet.
Jak widzieliście zresztą. A co nam drugi raz nie wyszło?
No pierwszy raz poszliśmy, pojechaliśmy do Lyngby, gdzie
Ludzie, idziemy, ale nie wiemy dokąd, jesteśmy w lesie?
mamy zamiar kupić.
O, możemy się
Czekaj, <laughs> Marzena coś odzywa się. A, no niby blisko jesteśmy. A, bo to ten budynek chyba jest, ej, pa. Boże. To chyba miało być loppemarked. <laughs>
O!
O, shit.
Oj, czekaj, coś tu trzeba zmienić, może czas. O. Ale ładne fabryki, chodźmy, zobaczymy, co tam jest.
Okazało się, że nie ma sezonu na loppemarkety.
Proszę Państwa, coś nam się tu nie zgadza, bo to jest napisane, że to powinno być otwarte.
Drugi raz mieliśmy pojechać tutaj i znaleźć e, zegarek.
Aparat albo zegarek.
Albo zegarek, albo... <laughs> Tak właśnie.
No i nie było nic, ale było strasznie dużo innych fajnych rzeczy.
I nie było nic.
Dobra, opowiedz o idei, skoro to twoja wycieczka dzisiaj.
O czym?
O ideę, idea tego wszystkiego.
Także tego. No co, no pchli targ, no co tu dużo mówić, tak? Używane rzeczy z domu, niektóre jakieś vintage, niektóre jakieś nowe, ale są tam jakieś takie ciemne typy, które sprzedają nowe rzeczy z Chin.
Wartość merytoryczna tego filmiku będzie wielka.
Takie...
Nie, ogólnie jeżeli na przykład chcecie kupić...
<laughs> Nie ma mojej głowy.
Haha. Jak chcecie kupić sztućce albo, albo lampę, albo jakiś regalik.
Albo nawet ubrania.
Ubrania są tu strasznie tanie, ale tak naprawdę tanie. I są nawet fajne.
Tak, to fakt. Mhm.
O, to tu... O, to taki fajny e, grzebyczek.
No.
Idealny. Zapraszamy.
Szczególnie warto jeździć do dzielnic takich jak Hellerup.
No.
Tam są, to są takie bogatsze, bogatsze dzielnice.
Zniszcz się.
O kurde, no. Tam jest taka bogatsza dzielnica i tam można sobie od bogatych ludzi coś tanio kupić, hehe.
No, ale o, bo tu ludzie nie zawyżają cen, ale można tu też kupić na przykład stary błyszczyk.
Widziałaś?
No.
Lol. Nie wiem, ja tutaj widziałem tylko same głowy jakichś lalek.
To było...
No, widzieliście, co widzieliśmy, ale no tu jest dużo super rzeczy, tylko najgorsze jest to, że teraz już jest po sezonie, więc to nie może być na podwórku, więc trzeba płacić za wstęp.
To, to, tak. To nie? Teraz pokażmy to.
Białe no.
My płaciliśmy dwadzieścia pięć koron, żeby obejrzeć to tylko. No i było spoko, ale no, dwadzieścia pięć koron wciąż.
Teraz przejdą ludzie.
No, spoko. Jest.
Powiedzieć ci fajną historię?
Opowiedz mi fajną historię, czekaj.
E, bo Ola, ona zawsze widzi trzydzieści trzy i ja się zawsze z niej śmieję. I ona tylko ostatnio do niej powiedziała, a co, ty nigdy nie masz tak, że widzisz jakieś numery ciągle? Powiedziałam, nie.
A jak widzi trzydzieści trzy?
No, że na przykład jedzie autobus i widzi trzydzieści trzy, patrzy na zegarek, jest trzydzieści trzy po... i tak dalej. No i ja ostatnio ciągle jak gdzieś patrzę, to widzę dziewięć na jedenaście. To chyba tyle, nie?
To chyba tyle.
No.
To by było tyle.